Wchodzimy w taki śliski temat, dlatego że bardzo spektakularne case study może ustalać nieodpowiednie oczekiwania dla przyszłych osób. Jeśli ty pokazujesz tylko i wyłącznie case studies, gdzie ktoś zarobił 100 tysięcy złotych, dajmy na to, albo gdzie ktoś zrzucił 100 kg, albo oczywiście ja bardzo mocno wyolbrzymiam, ale pokazujesz tylko i wyłącznie case studies, gdzie są bardzo ekstremalne przypadki osób, które miały najlepsze wyniki, a zawsze będziesz mieć takie osoby. Ja też mam osoby, które zarobiły, nie wiem, 50 tysięcy złotych w miesiąc, ok? Natomiast jeśli ja miałbym chwalić się tylko i wyłącznie takimi case studies, załóżmy mam takich 10 osób na 100, jeśli ja miałem tylko i wyłącznie takie, to ludzie by myśleli, że okej, czyli ja też muszę tyle zarobić. To tak nie działa, bo to są wyniki, które są trochę wyższe powyżej standardowych, prawda? Są wyniki zwykle niestandardowe. I teraz jeśli chodzi o to, no to jeśli ktoś, załóżmy, najlepiej stawiać case studies, które są dookoła twojej średniej. Czyli jeśli jeden twój klient zarabia 10 koła, drugi zarabia 50, to wstaw takiego, który zarobił 15, 10 też jest ok, 20. Oczywiście możesz stawić też takiego, który zrobił 50, to jest ok. Jeśli będziesz stawiać tylko i wyłącznie, które są typowo takim najwyższym, najwyższym, najwyższym możliwym poziomem, no to po prostu ustalasz też nieodpowiednie oczekiwania trochę dla przyszłych osób, więc polecam, które są po prostu zwykłe, normalne.